Chcę Państwa zapytać o wybory w Wielkiej Brytanii, które skończyły się miażdżącą porażką konserwatystów. Po 14 latach utracili władzę. Będzie rządziła Partia Pracy, premier Keir Starmer i oponenci mu zarzucali, że on jest mało wyrazisty, brak mu doświadczenia politycznego. On się w spotach reklamował jako kandydat zmiany, był za utrzymaniem podatków na dotychczasowym poziomie, skróceniem czasu oczekiwania do lekarzy, rozbiciem gangu przemytników ludzi, czyli ograniczeniem liczby migrantów i obcięciem rachunków za energię elektryczną. Mogłabym właściwie powiedzieć, że to są hasła, które też u nas były w kampanii aktualne. Na razie ceny prądu i gazu w Polsce rosną, ale chcę Państwa zapytać, co się zmieni w Wielkiej Brytanii? Czy na nowo rozgorzeje dyskusja o powrocie Wielkiej Brytanii do Unii Europejskiej i czy konserwatyści zapłacili cenę za Brexit? Joanna Kluzik-Rostkowska.
Ja akurat w czwartek miałam okazję rozmawiać z moim kolegą Walijczykiem, bardzo podnieconym tym, co się w Wielkiej Brytanii dzieje. Oczywiście kwestia niezadowolenia, takiego wyjścia z szoku po wyjściu z Unii Europejskiej. Ja myślę, że to jest główny w tej chwili powód, dla którego konserwatyści przegrali. I to jest na tyle spektakularna przegrana, że ten mój kolega mówi, słuchaj, to jest pierwszy raz tak naprawdę od 200 lat się coś takiego wydarzyło, żeby aż taka zmiana była, tak? I jakby taka różnica i że jakby absolutnie podstawą tego jest fakt, że Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej
Taka różnica między tymi dwoma głównymi partiami. A dzisiaj sondaże pokazują, że większość jest za powrotem.
i tego są konsekwencje, tak? Bo no, wszelakie. Ale też, żeby była jasność, nawet gdyby w tej chwili bardzo optymistycznie zdecydowana większość Brytyjczyków powiedziała, dobrze, my chcemy być z powrotem w Unii Europejskiej, to jest bardzo długotrwały proces. Więc ja sądzę, że o tym się będzie mówić. Natomiast to nie jest sytuacja do odwrócenia w krótkim czasie. Mówi się o perspektywie na przykład 20 lat. Tylko za 20 lat Unia Europejska może być zupełnie inną Unią. Także no, to są po prostu bardzo drogie konsekwencje wyjścia z Unii Europejskiej. Przypomnę, że ci, którzy źle życzą Unii, ci, którzy źle życzą Europie, między innymi rosyjska dezinformacja miała swój wpływ, tak, na nastroje wtedy brexitowe i myślę, że my również jako kraj przyfrontowy powinniśmy brać z tego lekcję.
Brexitowe. Senatorka Biejat, pani się chyba cieszy, ale pytanie jest takie, czy gdyby Partia Pracy miała takiego wyrazistego, skrajnego lidera jak Jeremy Corbyn, czy by wróciła do władzy, bo jednak być może zaletą Starmera jest to, że on jest taki, powiedziałabym, gładki.
Akurat jeśli chodzi o Starmera, to wyraźnie widać z różnych też sond ulicznych, wypowiedzi w mediach i ekspertów, i obywateli, że Starmer nie był niczyim kandydatem marzeń. Że Starmer nie...
Niektórzy nawet mają nadzieję, że zaraz go zmienią, <laughs> że partia zmieni go.
Że Starmer właśnie było dużo zarzutów o tę jego miałkość, brak wyrazistości, to, że w sondażach większość wyborców mówiła, że właściwie nie wiedzą, o co mu chodzi i jakie są dla niego najważniejsze sprawy. Te wybory są, i mówię to z przykrością, bo oczywiście bardzo bym kibicowała, bardzo kibicuję Labour i kolegom z lewicy. Natomiast te wybory były przede wszystkim o klęsce konserwatystów, o klęsce torysów. I tak, ta klęska, na tę klęskę walnie złożył się Brexit i konsekwencje Brexitu, które były katastrofalne dla obywateli, dla firm, dla przedsiębiorców, dla zwykłych mieszkańców, ale również lata, kilkanaście lat polityki austerity i cięcia wydatków socjalnych. I to trzeba też bardzo wyraźnie podkreślić. Cięcie wydatków na ochronę zdrowia, cięcie wydatków na wsparcie dla osób z niepełnosprawnościami, cięcie wydatków na wsparcie w zakupie leków, wreszcie doprowadzenie właśnie do ekstremalnego wyskoczenia w kosmos cen prądu. Ja to wiem nie tylko z doniesień medialnych, ale też stąd, że jeździłam w poprzedniej kadencji do naszej Polonii również w Anglii i rozmawiałam z tymi, tak, i rozmawiałam na temat tego, że byli ludzie, którzy po prostu chodzili do metra w zimą, żeby się ogrzać, bo tam było cieplej w niższych liniach metra niż u nich w domu.
Ale proszę do kropki, bo musimy zmierzać do końca w części radiowej.
Trudno oczekiwać, że tacy ludzie nie wykonają takiego ruchu, który wykonali, czyli wybiorą kogokolwiek, kto nie będzie torysami po prostu.
Dopuśćmy do głosu stronę opozycyjną, bo tak to się <laughs> u nas ułożyło, że po jednej stronie siedzi koalicja rządząca, po drugiej opozycja. Pan Krzysztof Szczucki. Ma pan półtorej minuty.
Znaczy, szanowni państwo, to nie tylko Wielka Brytania, ale Francja to też kwestia chociażby tematu cen energii. Tam Zjednoczenie Narodowe bardzo ten temat i pan Bardella podnosi właśnie dlatego też, nie tylko ze względów migracyjnych, chociaż pewnie przede wszystkim, ale także dlatego zdobywa poparcie, ale też nie mówmy tutaj, że Partia Pracy osiągnęła jakiś rewelacyjny wynik w mandatach, tak, ale to wynika z metod przeliczania głosów z jednomandatowych okręgów wyborczych dokładnie. Tam wskazuje się, że mniejsze partie, które zdobyły ponad 40% głosów, zapewniły sobie tylko 18% miejsc w parlamencie. I wśród tych partii są także partie dużo bardziej eurosceptyczne niż partia konserwatystów, które są skrajnie antyunijne, więc wcale nie jest tak, nie można powiedzieć dokładnie, że całe społeczeństwo brytyjskie tęskni za Unią Europejską, bo byłoby to fałszywe, skuteczna tym razem.
Reform UK, Nigel Farage. Ósma próba dostania się do parlamentu okazała się tak skuteczna tym razem.
Ale wzrosło poparcie, znaczy wzrosła negatywna grupa zwolenników wyjścia z Unii Europejskiej, tak?
Choć trudno dzisiaj sobie wyobrazić, by jakakolwiek formacja polityczna Wielkiej Brytanii, z tym tutaj laburzyści, tematem wyszli powrotu
Bo to
W kampanii z nim nie wychodzili jakoś.
do Unii Europejskiej. Dokładnie, więc grono sceptyków funkcjonowania Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej także wśród laburzystów jest duże i myślę, że tego tematu dalej ten rząd nie będzie podejmował. Te wybory to jest klęska, porażka partii konserwatywnej niż większe zwycięstwo laburzystów, bo nawet te wyniki liberalnych demokratów wskazują, że przepływy z partii konserwatywnej były w te dwie strony, aniżeli bezpośrednio to kandydaci laburzystów zyskiwali tam bardzo dobre poparcie. Więc wydaje się, że właśnie ta ordynacja może trochę zamazywać obraz poparcia. No ale życzę powodzenia nowemu rządowi i tego, żeby to nowe otwarcie współpracy też z Unią Europejską było jak najlepsze, bo to jest też w naszym interesie.
Witold Tumanowicz jest zadowolony z sukcesu Farage'a?
To znaczy, to w ogóle rozszczelnienie systemu, które zawsze uczyliśmy się, że jest dwupartyjne. Oczywiście jest to nieprawdą. No, w Wielkiej Brytanii <laughs> jest dużo partii, jak widać też dostają się do parlamentu, tylko system JOW-u no, zakłamuje tą rzeczywistość, bo Partia Pracy wcale nie osiągnęła jakiegoś rewelacyjnego wyniku. Co więcej, osiągnęła raczej gorszy niż 8 lat temu, więc raczej to nie jest efektem z tego Brexitu, bo jeśli mamy patrzeć na jakikolwiek efekt, to jest to, że właśnie partia Farage'a otrzymała 14 ponad procent i 3,5 miliona głosów. To jest naprawdę ogromny sukces i tylko i wyłącznie sytuacja, gdzie mamy JOW-y, doprowadziła do tego, że ma tylko i wyłącznie kilku reprezentantów w Izbie Gmin, która liczy przecież ponad 600 reprezentantów, więc w tym zakresie to tutaj wynik taki, jeśli chodzi o przeliczenie na mandaty, zakłamuje rzeczywistość bardzo mocno, ale jednocześnie pokazuje, że jednak w Wielkiej Brytanii jednak ciągle jednak jest chęć tego, aby utrzymać ten kurs, żeby reformować Unię Europejską, reformować Wielką Brytanię, więc sukces Nigela Farage'a rzeczywisty.
Jeszcze i pan Łukasz Rzepecki na koniec.
Gratulujemy zwycięzcom. Taka jest istota demokracji, że jedni wygrywają, drudzy przegrywają. Najbliższy szczyt NATO to będzie doskonała okazja do rozmowy pomiędzy nowym premierem Wielkiej Brytanii a panem prezydentem Andrzejem Dudą, w kontekście też być może wizyty premiera Wielkiej Brytanii w Polsce.